Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Co to jest? Bez żadnych skojarzeń. Do ciebie mówię, co to jest?
No.
Ty, ja kupowałem, nie wiesz, co kupowałem.
No wiem, domyślam się, co to jest.
No. Szyja z indyka, kochani, 6,99 za kilogram. Naprawdę mega mięsisty kawał mięsa. Kawał szyi. To nie jest z kurczaka, więc naprawdę indycza szyja to jest do grochówki i nie tylko. Można sobie tak zrobić, jak ja to zrobię w tym odcinku, czyli peklujemy, wędzimy, parzymy tak naprawdę porządnie i można sobie podgryzać. Będę to peklował na mokro, w solance. Tu jest gotowa mieszanka peklująca z firmy Jelux i tej właśnie użyję. Jest to ilość na 1,5 litra i tu mam 1,5 litra wody. Boże, jak to wonia. Uff. Pokaż wszystkim osobom, które chcą sobie zakupić albo nie wiedzą, że coś takiego wspaniałego istnieje. Skład Wam przeczytam tego właśnie wspaniałego cuda. Peklosól, czosnek, cukier, ziele angielskie, owiec, pieprz czarny i liść laurowy, więc nie ma tu nic, czego byście mogli się bać, kochani moi. Przesypujemy paczuszkę. Musimy sobie rozprowadzić. 1,5 litra takiej zalewy peklującej nam wystarcza na 3 kg mięsa. Ja tu mam 1,5 kg, czyli jedna szyja ma plus minus 500 gramów. I tak to sobie zrobię, jak sobie zaplanowałem. Czyli przekładam te szyjki do tego słoja. Też mi się ktoś pytał, gdzie taki słój zakupić. Nie wiem, skąd ten słój u nas jest.
Ten akurat jest z Biedronki.
Biedronki? Ze szkła.
Tak. <laughs> Ze szkła, tak.
Słuchajcie, takie słoje akurat taki mamy. To jest dawno, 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 ale nawet w Jeluxie mają trochę większe, z takimi szelkami na wierzchu, taki uchwyt jest, więc naprawdę możecie sobie taki słój lub większy, lub mniejszy zakupić.
Ale na Allegro czy gdzieś można dostać. A, no fakt. Ten akurat był zakupiony do ogórków, ale jak widać u nas służy do czegoś innego.
Tak, u nas służy do czegoś innego. Słuchajcie, jeśli chodzi o samo nastrzykiwanie, tu czegoś takiego nie ma, dlatego że mięsa jest dużo, ale to nie jest tak, że Jakiś mięsień jest na tyle gruby, żeby go naszczyknąć. Czekaj, trzeba to jakoś...
Idealnie, nie? Do takiej szyjki.
No idealnie, tylko trzeba to wtyknąć tu w środek. Czekaj, bo ona się wygięła. Jak wszyscy widzimy. Czekaj, czekaj, czekaj. Może ja to źle zrobiłem, może ja to tak zrobię normalnie.
No właśnie.
Tak jest, tak? To owinę jak to. O Boże. Czekaj, druga ręka jednak jest potrzebna. Czekaj, czekaj, czekaj. Już to robię. Pięknie wyszło. Dobrze. Mały talerzyk. Albo nie, nie damy talerzyka. Za chwilę sobie to docisnę słoikiem, bo talerzyk nie przejdzie przez włas, ten, który tu jest od góry. Słuchajcie, odstawiamy to do lodówy. Peklujemy to 24 godziny, czyli do jutra. Jutro wyciągamy, ociekamy i będziemy to wędzić. Ale to wszystko dopiero jutro, więc do jutra. Dobrze, dobrze, dobrze. Next day. Przepeklowane. 24 godziny to jest odpowiednia ilość, jeśli chodzi o czas peklowania. Pamiętajcie, 24 godziny, nie 5 dni. Tak jest. Wyjmujemy do michy. Za chwilę sobie poobieram te przyprawy z tych szyi. Ale pięknie to pachnie. I to takie nawet dosyć mięsiste, co, operatorko?
Nawet.
Słuchajcie, to idzie do kosza, do kosza, do kosza nie, <laughs> do szamba. Co zrobię teraz? Można by to jakąś tam pewnie sznurek czy coś, ale ja się posłużę hakiem, czyli tu, tak żeby przez kość, zobaczcie. I tak jak teraz, pyk. Tak to będzie wyglądało. Odwieszamy sobie to do porządnego ocieknięcia, wstępnego osuszenia. Przyprawy obrać. A, tak jak teraz zostawimy takie, o, tu troszkę pieprzu się przykleiło, więc to też będzie miało swój urok. No właśnie, odkładamy tu liści trochę, tu to na kij i za niedługo widzimy się już w wędzarni. Wygrzane, temperatura 50 stopni, dym już leci, dym oczywiście ze zrębków bukolcha. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Uwaga, niech odleci chmura. Piękne. Oczywiście do pięknego koloru, tu nie będzie podpiekane ani nic z tego typu, po prostu później sparzymy tak porządnie, żeby można to normalnie obgryzać. Oczywiście jeśli chodzi o kolor, no to jeszcze trzeba ładnych parę dziesiąt minut, żeby zaczęło to ładniej wyglądać. Nie jest źle, ale generalnie z 2-3 godziny na pewno potrzeba, więc kochani, tak to wygląda. Wędzimy i po wędzeniu oczywiście do parzenia.
Tutaj parzenie będzie się odbywało nieco inaczej. To znaczy temperatura 80 stopni, ale tak naprawdę musimy to, że tak powiem, nieco zagotować, żeby można to w jakiś sposób, o jak ładnie paruje, obierać. Zaraz odparuję, sekundeczkę. Sekundeczka, bo tu widzę, że... Dobra, widzimy. Tak to wygląda, słuchajcie. Jak długo? Myślę, że z pół godzinki w 80 stopniach, żeby było to w miarę miękkie, bo szyja, no to jest taka specyficzna kość, o czym wszyscy wiemy, czy to jest kurczak, czy kaczka, czy gęś, czy też indyk. Każda kość jest taka sama i będziemy to za niedługo jeść. Więc cierpliwie czekamy. Później na chwilę do zimnej wody, żeby to szybciej wystudzić, żeby nie poparzyć dłoni. I to tyle. Tadam. Jak się to wędziło, miałem live'a na TikToku i powiedziałem, że wygląda to jak takie duże krewetki. No powiedzcie sami, tak z daleka takie wygięte, nie?
No nie wiem, mnie to coś innego przypomina.
Świeżutkie. A co?
Szyję indyka.
No ale wybrnęła z tego. Patrzcie, ile to jest miecha. I teraz sobie będziemy to rwać i bawić się tym, dlatego że pięknie strzela. Pięknie przepeklowane. Mięciutkie. I tu będzie zabawy teraz dużo. Ale to nic.
No, ktoś lubi obgryzać.
Zabawa fajna. Pyszne. Jeszcze ciepłe. Słuchajcie, tanie. O. Oczywiście można by to, nie wiem, do bigosu, do grochówki i to wtedy rozgotować, więc już to w ogóle, jeśli chodzi wtedy o obieranie, to nie ma problemu żadnego. Tu w tym przypadku niesamowite. Pyszne. Szyi jeszcze nie wędziłem. A powiem wam, że szukałem na YouTubie
Pofajdałeś się jak małe dziecko.
i nie znalazłem.
Bo ty nie umiesz szukać.
Ty umiesz?
Mhm. Zaraz ci znajdę.
Teraz to już nie musisz. I patrzcie, i teraz każdy praktycznie kręg, może nie każdy, Zabawy dużo, ale przepyszne. Co ty tam grzebiesz w tym telefonie?
Zrobiłam zbliżenie na ciebie.
Rewelacja. Tu kostka luźna. Bym się nie nadział.
Uważaj na zęby, a nie. Się jedynki postradał.
Ej, to mój teść mówił kawał. Wchodzi facet do autobusu, chce siadać na fotel, a tam stoi torba i kobieta mówi do niego: uważaj pan na jajka. A ten facet mówi do kobiety: jajka pani wiezie? Nie, gwoździe. <laughs> Dobre, nie? Pamiętasz?
No. <laughs>
I mój teść jeszcze się śmiał. <laughs>
I nikt się nie śmieje z dowcipu, tylko ze śmiechu mojego taty.
To był bardzo dobry kawał. Naprawdę tu jest kawał mnie chapa. Dobra. Zobacz, ile to jest. Pokaż moim widzom kochanym. A.
Boże. Jakbyś cały dzień nie jadł.
Nie jadłem cały dzień. Dobra, kończymy to. Słuchajcie. Zróbcie sobie. Takie kostki nam zostają tutaj. Tego się nie je. Polecam jak najbardziej. Tanie, dobre. Tylko wiadomo, zabawy dużo, ale to nic. Chcesz się najeść, to trzeba się trochę pomęczyć. Nie jest tak łatwo, nie? Tak jest. Więc słuchajcie, jeśli film się podobał, łapy w górę, łapa w górę, komentarz oraz subskrypcja kanału. Oczywiście, jeśli chodzi o klocul, przepraszam, o solankę, o wszystkie rzeczy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie razem z kodem rabatowym Kostrzewski 10. Ale dobre. Chcesz posycać? Nie chcesz?
Nie, dziękuję. Ja nie przepadam za takimi rzeczami.
Wędzarnia HMG Smoker. To ona wędziła te wspaniałe szyje. Link również w opisie macie. Tam kodu rabatowego nie ma. Nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie. Instagram Swojskie Gotowanie. Szyja z indyka szybko znika. Polecam, pozdrawiam, cześć.